I do Kielna wlatujemy tu od strony jeziorka. To jest taki bardzo mało ruchliwy fragment. Głazica, a w lewo do Nimierz. Częstkowo. I zjeżdżamy. Przed nami szlaban numer sześć, akurat otwarty. I kręcimy drogą Pętkowicką. Od znaku Rumia mamy kilkukilometrowy, fajny zjazd. Cześć, start, wjazd, wyjazd Gdynia Demptowo i kursik na szosę, siedemdziesiąt kilka kilometrów. Na początek tutaj tak dosyć klasycznie, Koleczkowo, Kielno, Szemud, Częstkowo, Pętkowice, Nowy Dwór Wejherowski, Kolarzóweczka. Jedziemy! Po lewej leśnictwo Marszewo. I teraz zaczynamy właśnie taki około kilometrowy podjazd. Łężyce, Koleczkowo. I zaczyna nam się tutaj odcinek ciąg pieszo-rowerowy. Na rondzie prosto, drugi zjazd na Kielno. Teraz mamy tutaj węzeł nad trasą kaszubską z ciągiem pieszo-rowerowym po prawej, zachodniej stronie. I do Kielna wlatujemy tu od strony jeziorka. Tu ostrożnie, bo jesteśmy na podporządkowanej. Na rondzie prosto na Szemud. Drugi zjazd, pierwszy to szkoła. Teraz tu w lewo. To jest taki bardzo mało ruchliwy fragment. Wylecimy kilkaset metrów przed kamień. Kieleńska Huta. Teraz dwudziestometrowy odcinek Jumbo. Tu oczywiście ostrożnie, bo to jest droga główna. Jesteśmy na podporządkowanej, jak wskazuje znak. Kamień. Tu na łuku drogi, a tutaj takie zniesienie. Mamy sklepik otwarty również w niedzielę. Tutaj zawsze podziwiam budynek gminy Szemud. Tutaj na węźle kręcimy na Częstkowo. W sumie trzeci zjazd, ale możemy skręcić sobie tutaj. Skracając sobie wjeżdżamy tutaj na dróżkę Głazica, a w lewo do Nimierz.
Częstkowo. Tu mamy sklepik po lewej, ale w niedzielę nie jest otwarty. A my tu teraz kręcimy w prawo, na Wejherowo. Ponownie przejeżdżamy nad trasą kaszubską. Kilkaset metrów za miejscowością Milwino. Gościcina płynie sobie pod nami. Gowino. I skręcamy za chwilę tutaj na Pętkowice w prawo. Będziemy mieli taki dosyć ciekawy odcinek drogą pętkowicką, leśną. Zanim dojedziemy do drogi, będziemy mieli około dwieście trzysta metrów szutrobetonki, ale warto. No i właśnie tutaj mamy Jumbo. Za chwilkę będzie szutr. Na lewo, na prawo, bardzo ładnie. Teren zadbany, bo to teren pola golfowego. Mamy już asfalt. I zjeżdżamy. Przed nami szlaban numer sześć, akurat otwarty. I kręcimy drogą pętkowicką. No, ze względu na położenie, ułożenie, yy, można tutaj sobie na pewno w gorące, upalne dni lekko się odświeżyć, bo teren nie jest jakiś wymagający, jest lekko pofałdowany, ale dobrze zacieniony, miejscami czuć wilgoć, co fajnie schładza. Teraz tutaj jest skrzyżowanie. Po lewej stronie mamy kamień właśnie z napisem, z nazwą drogi Droga Pętkowicka. I za chwilę mamy już wjazd w lewo. I po chwili zaczynamy podjazd pod Nowy Dwór Wejherowski, tutaj skrętem w prawo. Tutaj od znaku koniec ostrych zakrętów. Mamy takie lekkie wypłaszczenie. I od tego znaku można powiedzieć, że mamy właśnie drugi fragment podjazdowy. No i koniec. Jak na znaku.
Nowy Dwór Wejherowski. Tu mamy po lewej sklepik, delikatesy, ale otwarte tylko poniedziałek, sobota. Teraz mijamy parking pod leśniczówkę Piekiełko. Stąd mamy dwie drogi, oczywiście szutrowe i Koleczkowo. A tutaj mijamy sklepik, który jest otwarty również w niedzielę, ósma osiemnasta. Za chwilkę wjeżdżamy na rondo, skąd już będziemy mieli wspólny kilkukilometrowy odcinek dzisiejszej pętli. Teraz mamy lekko kręty podjazdowy odcinek. Za zakrętem skręcamy w lewo. Mamy tutaj kierunek Rumia, Ekodolina. Od znaku Rumia mamy kilkukilometrowy, fajny zjazd. Tu naprawdę trzeba jechać trzydzieści maksymalnie, bo zakręt w prawo mocno wynosi. I taki leśny odcinek będzie nam się kończył w okolicach pętli Rumia Szmelta. Ostatnie kilometry tutaj zjazdowo, potem po płaskim. Odcinek tutaj ten do Szmelty troszeczkę asfalcik no nie rozpieszcza, ale tragedii nie ma. I tu mamy już koniec, powiedzmy, leśnego odcinka, pętla. Przed nami duże skrzyżowanie, ale żeby je ominąć, wykorzystamy sobie parking Galerii Rumia. I teraz w prawo. Teraz odcinek do wlotu do Gdyni, mniej więcej do ulicy Owsianej, Gdynia Cisowa. Będzie trochę tutaj ruchliwszy, a tam już od Owsianej mamy po prawej ścieżkę. Już tutaj widzimy Ford, za chwilę McDonald's. Tu mamy ścieżkę, którą możemy dojechać do obwodnicy. No ostatnie dwa skrzyżowania już trzeba pojechać ulicą. Powrót Kartuską, mamy po prawej ścieżkę. Finito.